Vitala Temple. It is called the Vitala Big Market. Stalls sell diamonds, rupees, food grains.
W ramach międzynarodowej usługi H S B C Premier Twój lokalny ekspert przekaże Ci rzetelną wiedzę wspomagającą Twoje przedsięwzięcia. Skorzystaj z jego pomocy, jeśli w finansach nie chcesz być tylko turystą. Poznaj świat międzynarodowej bankowości. H S B C Premier.
Kiedy rozpocząłem pracę w McDonald's, prawdę mówiąc, nie było łatwo. Dostałem pracę w McDonald's. Niektórzy zmienili zdanie, kiedy powiedziałem im, co McDonald's mi zaproponował. Czyli zarobki w porządku, sympatyczna atmosfera i elastyczne godziny pracy.
Dzięki.
Dlatego wyróżniono nas nagrodą Pracodawca Roku. Dziękujemy wam za okazane zaufanie.
Pastylki do ssania NiQuitin pomogą ci błyskawicznie pokonać chęć sięgnięcia po papierosa. Pastylki do ssania NiQuitin. Masz kontrolę, masz większą szansę na sukces.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
To laurka dla mamy. A to telefon do naszej pani doktor. I do naszej niani. A to do naszego doradcy z Ekspandera od pieniędzy. A to nowa lodówka w naszym nowym domu za kredyt. A teraz pan z Ekspandera z tatą oszczędzają na moje studia.
Ekspander, bo liczy się zaufanie.
Kisiel, inny kisiel. Marchewkę ma ta owocowa pychota i naturalne składniki. Mm, mm, pyszny kisiel, na na na, marchewkę owocową.